Bardzo chciałbym też polecić parówki z Biedronki. Każdy by chciał zestawu przyszłościowego, jeśli chodzi o pierwszego drona FPV. I kurde, to jest takie hobby, taka branża, że nawet zawodowi piloci, którzy wylatali tyle godzin, potrafią świetny, drogi sprzęt zgruzować, no dosłownie, w mniej jak kwadrans. A daj takiego drona komuś początkującemu, to jest trochę jak oglądanie takiej sarenki, która właśnie wstała pierwszy raz na nogi i próbuje zrobić pierwsze kroki. Trochę słodkie, a trochę przykre. Tak na zapas, na lata to sobie można kupić piec do ogrzewania, że jak już odpalisz drugie piętro, to wtedy obsłuży kolejne 6 grzejników. Albo lodówkę taką z zapasem, że jak się urodzi kolejne dziecko, to się wszystko zmieści i jak przyjedzie rodzina na święta, to też kotlety pomrozimy, wszystko będzie, wszystko się zmieści. Ale drona FPV to by trzeba było tak trochę decydować, czy chcemy pełną wolność, czy chcemy, żeby jednak ktoś za nas myślał i narzucał nam jakieś ograniczenia. No i tutaj pojawia się BetaFPV. Znowu, cała na biało, chce się powiedzieć, z Cetusem Pro. Wiecie, co mi chodzi? Nie? Trochę zagmatwałem. Dobra. To jedziemy skorzystać z pogody, bo już nie pada z godzinę, a to pierwszy raz w tym tygodniu. Nowa Hutka. Rana, jaką ja mam nadzieję, że mam wszystko ze sobą, że będę mógł tym polatać, a nie na przykład zapomniałem naładować baterii. Jakie ładne miejsce. O, ile trawniczków. Ile przeszkód. Petarda. Cetus poza tym, że nauczył was tego latania z widokiem z pierwszej osoby, nauczył was też tego, że drona trzeba naprawiać, bo o dziwo, ku naprawdę mojemu dużemu zaskoczeniu, dość szybko kończą się tam silniki. To nie był mój pierwszy dron z silnikami szczotkowymi. Beta Starter Kit, miesiąc na silnikach, a był to mój pierwszy dron FPV. Eachine E013, używam go fakt, że sporadycznie, ale będzie jakiś trzeci miesiąc i wszystko działa. Nawet Karol, któremu pokazałem tego drona, proszę bardzo.
I wszystko działa, więc pytanie brzmi, co wy robicie z tymi dronami, że te silniki tak padają? Na pierwszego drona zawsze polecałem szczotkę, ze względu na to, że koszty naprawy są no bliskie zeru, pomijalne, czyli silnik kilkanaście złotych, nawet jeśli będzie potrzeba w miesiącu garść ich wymienić, to rachunek będzie mniejszy jak zestaw w McDonaldzie. A lekcja odebrana. No ale mamy teraz nowość. Advanced Kit 3 by się chciało powiedzieć, ale nie. CETUS Pro. Czyli bezpośredni następca Advanced Kita. Taki miksik tego, co w Meteorze, z tym, co w Cetusie. Dron ma te same trzy tryby, które Cetus i to będę wiele razy w tym filmie powtarzał. Tak samo jak Cetus. Aparatura taka sama jak Cetus i gogle też te same jak Cetus. Nie mają DVR-a, więc odpalę sobie swoje drugie gogle, żeby cokolwiek nagrać. <laughs> Wersja Pro tego drona jest, no co tu dużo mówić, dużo szybsza od Cetusa. No i głównie dlatego, że ma te silniki bezszczotkowe. Konstrukcja sprawdzona, no one działały zarówno w Meteorze 75, działają obecnie w HX 115 i LR i SE. Zawsze ciężko mi było polecić bezszczotkę początkującemu, bo Advanced Kitów sprzedałem tyle. Strasznie żal mi było, jak ludzie po pierwszym czy po dwóch lotach blokowali śmigła, palili ESC. Tak naprawdę wydali więcej niż na starter kita i zostawali z uszkodzonym dronem, którego można naprawić no za 200-300 zł. I to jest taka rzecz, która bardzo zniechęca do hobby. No ale tak jak powiedziałem na początku, CETUS Pro to jest taka bezszczotka, która trochę myśli za użytkownika i stara się, żeby aż tak szybko tego drona jednak nie zepsuł. Myślę tu o konkretnie jednym rozwiązaniu, które jest bezpośrednio przeniesione z Cetusa do Cetusa Pro I no, może zaoszczędzić kupę, kupę pieniędzy. A mianowicie Crash Detect. On się po prostu wyłączył. I o to chodzi, bo największy grzech początkujących pilotów jest taki, że wypadek, coś się wkręca w silnik i on dalej napieprza, dalej stara się kręcić. I tak jak w Cetusie nie ma to najmniejszych konsekwencji, tak tutaj jak popcorn strzelały MOSFETy. A ten wariat po prostu wyłącza silniki. Czy stabilizacja tego drona działa? No działa, tak samo jak w Cetusie. Muszą być odpowiednie warunki zachowane, czyli i nie może wiać zbyt mocno, i musi być czytelne podłoże, dobre oświetlenie i wtedy działa, tak, trzyma go tak samo jak w Cetusie. Tylko że jest to feature, którego użyjesz 2-3 razy na samym początku, żeby się obeznać z tą perspektywą patrzenia z drona, a potem ewentualnie pokażesz kumplowi. Ej, zobacz, latam jedną ręką. Albo w ogóle bez trzymanki. To co, teraz akro? <laughs> Za pierwszym razem. Tego się nie spodziewałem, ale będzie fajne do filmu. Obraz jest? No jest. Siedziałem na kucka, trochę w dół, poleciałem za wysoko i mi się zerwał. Ale spokojnie, widzę go tam, na trawie. Przydał się pomocnik, który by mi po niego biegał.
Tada! I zupełnie przypadkiem udało mi się pokazać jego drugą bardzo fajną funkcję, czyli on nie spada jak kamień. On ląduje. I to zawsze, kiedy jest taka potrzeba. Teraz zerwał się link RX. Ja siedziałem tam na ławce, to będzie ze 150 metrów stąd, kucnięty, obrócony tyłem do drona i wtedy dron mi się zerwał. Co się stało? Rozpoczął procedurę lądowania. Normalnie każdy inny mały dron zrobiłby cyk, drop, po prostu. Odcina zasilanie, dron spada jak kamień. Ten wylądował! Nic nie trzeba ustawiać, nic nie trzeba zmieniać. Prosto z pudełka po prostu wylądował. To samo się dzieje, jak się kończy prąd. On nie pozwoli rozładować baterii do 3.0, 2.9 i także będziesz pałował dalej do końca. Jeszcze 30 sekund, jeszcze 15 sekund wyciągniesz z tej baterii. Od 3,5 V zaczyna pojawiać się informacja low battery. Kiedy masz stałe 3.3, on po prostu ląduje. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ta kamera ma dość szeroki kąt widzenia. Przez to wydaje się, że leci się trochę szybciej <laughs> niż faktycznie się leci. I to w pewien sposób hamuje takie zapędy do zapieprzania. Te schody wyglądają jak pianinko. Ding, ding, ding. <clears throat> Tam sobie, o, leżą moje Skyzony, które mają DVR-a i nagrywają obraz. Ten obraz, swoją drogą, wyczyśćmy z palucha. A ja teraz polatam wewnątrz. Slow, mid i w trybie sport. Bo jeszcze wewnątrz wam nie pokazałem, jak to lata. Wow. Kurde, jak kot. 3 razy i 3 razy spadł mi <laughs> we właściwą stronę. Ale ma Turtle Mode, którego tu chciałem zaprezentować, bo Cetus zwykły nie miał. Tylko żeby zrobić Turtle Mode, trzeba być w trybie acro, czyli tym manualnym, bo inaczej ten drążek służy do zmiany kanałów.
Pokażę wam jeszcze, jak działa ten tryb stabilizacji chyba zepsułem. Wystarczyło skalibrować. Prąd się skończył. Elegancko. I co tu o nim powiedzieć? Ja myślę, że jest to ten dron, który no, zamknął mi gębę. Trochę tak po prostu. Bo do tej pory, głównie ze względu na ryzyko uszkodzenia i koszty naprawy, w życiu bym nie polecił takiego drona początkującemu. W sensie 75 na bezszczotkowych silnikach, bo ja wiem, jak to jest. Masz drona, nie odpuścisz sobie, nie odłożysz go na półkę, weźmiesz samą aparaturę i no w pierwszy miesiąc polatam na symulatorze, a potem będę stosował się do wszystkich reguł, zasad, jakie obowiązują w tym świecie i tak na pewno wtedy dron posłuży mi latami. Nie ma takich ludzi. Nie w tym hobby, nie spotkałem. Bo ten, tak jak powiedziałem na początku odcinku, po prostu no, myśli trochę za użytkownika. Kiedy jest potrzeba, ląduje. Nie spada jak kamień, nie ciągnie baterii do zera, po prostu powolutku, delikatnie ląduje. Mimo że do góry nogami, ale patrzcie, żadnych strat. W razie uderzenia odcina silniki, czyli zabezpiecza się przed tym, żeby nie spalić MOSFETów. Latałem nim ja, latał nim Karol, latał nim Michał, latał nim Oskar, latała nim Karolina. Latało nim wiele osób tym jednym egzemplarzem i po miesiącu, ponad miesiącu upalania on wciąż działa jak nowy.
Czy osoba, która kupiła Cetusa, a teraz wychodzi CETUS Pro, powinna czuć się oszukana? Nie, absolutnie nie. Te 400, które zaoszczędziłeś, idealny budżet na start, na kolejnego drona. Reszta jest taka sama. A możesz kupić sobie HX-a, możesz kupić Cruxa, możesz kupić Moblite'a. Moblite'a 7, który kosztuje 450 zł, czyli praktycznie różnicę między tym a Cetusem. I Moblite zadziała zarówno z goglami, jak i z aparaturą. I polata 10 minut, i polata szybciej niż ten, i dalej niż ten, i dłużej niż ten. Jest tyle możliwości w tym hobby. Teraz tak, bez problemu mogę powiedzieć, że jeśli masz kupić pierwszego drona i masz budżet na tego, warto wziąć. Ale gdy nie masz budżetu i te 4 stówki zaoszczędzone, przynajmniej na początku, robią różnicę, wciąż bierz Cetusa. I komplet zapasowych silników, tak w razie czego. Ale spokojnie, tego samego nauczysz się i na tym, i na tamtym. Po prostu jak już kupisz tego, to dłużej nim polatasz. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, łapa w górę. Tego drona już od dzisiaj można kupić w moim sklepie. Pierwsza partia jest króciutka, ale druga paczka z nową dostawą już idzie. Dzięki za oglądanie. Subskrybuj ten kanał. Pamiętaj, gdzie polatać. To taka stronka, gdzie możesz popatrzeć, gdzie latają inni. Fajne. To co, gumowych drzew? Hej! Parówki skąd? Z Biedronki.
Dzięki. Jak dobrze, że Biedronka jest tak blisko.